Szanowni Państwo, mam przyjemność przedstawić informację z prac w okresie od 28 listopada do 19 grudnia 2016 roku. W wymienionym okresie czasu odbyłem 3 posiedzenia Kolegium Prezydenta Miasta, wydałem 42 zarządzenia. Wspólnie z zastępcami przyjęliśmy 44 interesantów. 28 listopada mój zastępca Jerzy Miśkiewicz uczestniczył w debacie oświatowej zorganizowanej w Starachowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej przez posła Prawa i Sprawiedliwości pana Krzysztofa Lipca. 29 listopada wspólnie z dyrektorem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej panią Danutą Krępą i szefem Środowiskowego Domu Samopomocy panem Małkusem spotkałem się z przedstawicielami organizacji skupiających osoby niepełnosprawne w sprawie powołania w naszym mieście Klubu Olimpiad Specjalnych. Wszystko wskazuje na to, że ten klub uda nam się powołać w roku 2017. 30 listopada spotkałem się z panem Jerzym Wątrobą, prezesem Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Tematem tego spotkania było utworzenie w budynku ZDZ przy ulicy Wojska Polskiego Centrum Rehabilitacji. Jak Państwo wiecie, szczególnie starsi mieszkańcy naszego miasta często mówią o tym, że długi jest okres oczekiwania do wizyty u specjalisty na rehabilitację. Takie centrum ma w planach stworzenie pan Jerzy Wątroba i mam nadzieję, że ten projekt się powiedzie. Będziemy go w tym działaniach wspierać. Wspólnie z zastępcą Jerzym Miśkiewiczem tego dnia wzięliśmy udział w spotkaniu poświęconym planowanej reformie oświaty. Spotkanie odbyło się w Urzędzie Miejskim, a uczestniczyli w nim przedstawiciele Starostwa Powiatowego, dyrektorzy szkół podstawowych i gimnazjów, przedstawiciele rad rodziców, przewodniczący oświatowych związków zawodowych, a także państwo radni Rady Miejskiej. Kolejne spotkanie w tej sprawie odbędzie się 4 stycznia o godzinie 17 w sali Olimpia Urzędu Miejskiego. Tego dnia moja zastępczyni Ewa Skiba uczestniczyła w zorganizowanym w Miejskiej Szkole Tańca MIM spotkaniu podsumowującym udział tancerzy w Mistrzostwach Świata World Dance odbywających się w czeskim mieście Liberec, skąd nasi tancerze wrócili z 4 medalami. Tego samego dnia Ewa Skiba wzięła udział w spotkaniu zorganizowanym przez Referat Gospodarki Komunalnej z udziałem przedstawicieli Świętokrzyskiego Centrum Innowacji i Transferu Technologii, a także Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Tematem spotkania była gospodarka niskoemisyjna i możliwość pozyskiwania środków na m.in. budowę fotowoltaiki, jak również instalowanie pomp ciepła przez indywidualnych mieszkańców naszego miasta. 1 grudnia spotkałem się z podpułkownikiem panem Wiesławem Lochem, szefem Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego w Kielcach. Tematem spotkania było utworzenie w naszym mieście siedziby Wojsk Obrony Terytorialnej. 2 grudnia uczestniczyłem w Świętokrzyskich Targach Ekonomii Społecznej, podczas których odebrałem wyróżnienie przyznane dla gminy Starachowice w ramach pierwszej edycji konkursu Lider Ekonomii Społecznej w kategorii Samorząd Prospołeczny 2016. Tego samego dnia samorządowcy miast i gmin województwa świętokrzyskiego gościli w Starachowicach podczas konferencji szkoleniowej poświęconej realizacji programu Senior Plus w roku 2017.
Uczestnicy konferencji odwiedzili funkcjonujący w naszym mieście Dom Seniora Manhattan. 3 grudnia spotkałem się z Jarosławem Olechem, 15-krotnym mistrzem świata w trójboju siłowym. Kolejny złoty medal starachowiczanin przywiózł ze Stanów Zjednoczonych. Spotkanie odbyło się w klubie sportowym sportów siłowych i kulturystyki Wiking, w którego barwach występuje złoty medalista. 4 grudnia moja zastępczyni Ewa Skiba wzięła udział w procesji i nabożeństwie odpustowym zorganizowanym w ramach miejskich obchodów święta patronki miasta, świętej Barbary. W dniach od 4 do 7 grudnia na zaproszenie Ministerstwa Rozwoju Rzeczypospolitej Polskiej oraz Ministerstwa Rozwoju Regionalnego i Budownictwa Mołdawii przebywałem z wizytą gospodarczą w Mołdawii. Wizyta ta była elementem projektu, który Ministerstwo Rozwoju realizuje na rzecz administracji mołdawskiej w roku 2016. Dotyczy on przygotowania założeń polityki miejskiej i rozwoju obszarów miejskich w ramach prowadzonej polityki regionalnej w Mołdawii. Jako jeden z panelistów prezentowałem wykład na temat doświadczeń w zakresie skutecznego, efektywnego i partnerskiego zarządzania rozwojem na obszarach miejskich na przykładzie naszego miasta. 6 grudnia moja zastępczyni Ewa Skiba uczestniczyła w odsłonięciu zegara miejskiego, który zamontowany został na budynku przy ulicy 1 Maja, na którym dawniej były zainstalowane dwa zegary fabryczne. Realizacja inicjatywy przez Towarzystwo Przyjaciół Starachowic była możliwa dzięki programowi firmy Tesco pod nazwą Decydujesz, pomagamy. 8 grudnia w Agencji Rozwoju Regionalnego odbyła się konferencja podsumowująca realizację projektu Starachowice Bezpieczne w Praktyce, w której uczestniczyliśmy wspólnie z moją zastępczynią Ewą Skibą. Tego samego dnia Ewa Skiba spotkała się ze starostą starachowickim panem Dariuszem Dąbrowskim. Spotkanie to dotyczyło działań gminy i powiatu na gruntach położonych nad Zalewem Lubianka, należących do Skarbu Państwa. 9 grudnia uczestniczyłem w uroczystym podpisaniu i wmurowaniu aktu erekcyjnego pod nową halę budowaną w zakładzie Manbus w Starachowicach. Zakład rozpoczyna kolejną inwestycję w naszym mieście, budowę centrum podwoziowego MAN. Koszt inwestycji to około 15 milionów złotych. Zatrudnienie znajdzie tu około 130 nowych pracowników, głównie montażyści, inżynierowie i pracownicy logistyki. Tego samego dnia w Agencji Rozwoju Regionalnego spotkałem się z mieszkańcami miasta, radnymi. Podczas spotkania podsumowałem 2 lata kadencji na stanowisku prezydenta miasta Starachowice. 10 grudnia doszło do tragicznego zdarzenia na starachowickim osiedlu Bugaj. W wyniku pożaru zginęła jedna osoba, natomiast 8 kolejnych trafiło do szpitala. Spotkałem się z osobami poszkodowanymi na skutek tego zdarzenia, którym udzielona została natychmiastowa pomoc. Moja zastępczyni Ewa Skiba uczestniczyła w otwarciu Mistrzostw Polski w kickboxingu rozgrywanych w miejskiej hali sportowej. 11 grudnia miałem przyjemność wręczyć medale i puchary najlepszym zawodnikom w kickboxingu. Podczas tegorocznych zawodów rozgrywanych w naszym mieście rywalizowało ze sobą 130 zawodników reprezentujących barwy 42 klubów z całej Polski. Wspólnie z pracownikami Urzędu Miejskiego po raz drugi włączyliśmy się tego dnia do akcji Szlachetna Paczka.
12 grudnia spotkałem się z mieszkańcami, którzy licznie przybyli na starachowicki rynek, gdzie w tym dniu zawitała świąteczna ciężarówka Coca-Coli. 13 grudnia spotkałem się z panią Marią Sławek z Zakładu Usług Gospodarczych oraz zarządcami wspólnot mieszkaniowych działających przy ulicy Harcerskiej 10 i ulicy Majówka 8. Spotkanie to dotyczyło realizacji programu Zielone Podwórka. Obydwie wspólnoty mieszkaniowe chcą złożyć do tego projektu swoje wnioski w roku 2017. W tym dniu w mojej pracy towarzyszyła mi pani Beata Stąpor, członek zarządu powiatu. Pani Beata podczas minionego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wylicytowała Dzień Prezydentury z prezydentem miasta. Tego dnia zakończył się drugi etap przebudowy i budowy ulic w południowej części miasta z kompleksowym rozwiązaniem odwodnienia. Do użytku mieszkańców oddaliśmy kolejny fragment ulicy Żytniej na odcinku od Majora Nurta do ulicy Smugowej. Koszty inwestycji to około 416 tysięcy złotych. Uzyskane dofinansowanie z programu rozwoju gminnej i powiatowej infrastruktury drogowej na lata 2016-2019 to 208 tysięcy złotych. Kolejną inwestycją przekazaną do użytku była siłownia na świeżym powietrzu przy szkole podstawowej nr 2 na osiedlu Michałów. Inwestycja została zrealizowana w ramach budżetu obywatelskiego gminy Starachowice. Na te urządzenia również gmina Starachowice pozyskała dofinansowanie z Ministerstwa Sportu. Na szkolnym placu stanęło łącznie 9 urządzeń do ćwiczeń. Tego samego dnia wziąłem udział w spotkaniu opłatkowym zorganizowanym przez Katolickie Stowarzyszenie Niepełnosprawnych, które odbywało się w sali Olimpia Urzędu Miejskiego. W tym dniu również uczestniczyłem w uroczystościach rocznicowych zorganizowanych w 35. rocznicę stanu wojennego, zorganizowanych przez NSZZ Solidarność Pracowników Oświaty. 14 grudnia spotkałem się z panią profesor Aliną Maciejewską, dziekanem Wydziału Geodezji i Kartografii Politechniki Warszawskiej. Podsumowaliśmy tego dnia dotychczasową współpracę i omówiliśmy dalsze plany na przyszłość w tym zakresie. Studenci Politechniki Warszawskiej wykonują projekty zagospodarowania przestrzennego obszarów problemowych miasta. Mój zastępca Jerzy Miśkiewicz wraz z zastępcą dyrektora MOPS, panem Krzysztofem Drożdżem, odwiedził DPS-y działające w Wąchocku, Mircu i w Starachowicach. Celem wyjazdu było poznanie warunków bytowych przebywających tam podopiecznych z naszego miasta. W tym dniu mój zastępca uczestniczył w spotkaniach wigilijnych zorganizowanych przez Starachowicki Klub Amazonek i Stowarzyszenie Niepełnosprawni Plus. 15 grudnia rozpoczął się w naszym mieście pierwszy starachowicki jarmark bożonarodzeniowy. Dla starochowiczan przygotowaliśmy wiele atrakcji, m.in. na placu stanęło 18 stoisk oferujących mieszkańcom regionalne wyroby i nie tylko. Tego samego dnia spotkałem się z nowo wybranymi radnymi podczas inauguracyjnej sesji Młodzieżowej Rady Miasta. Miałem przyjemność wręczyć medale za długoletnie pożycie małżeńskie państwu Jadwidze i Adamowi Siedlak. Wspólnie z moją zastępczynią Ewą Skibą tego dnia gościliśmy u pani wojewody świętokrzyskiej pani Agaty Wojtyszek. Tematem poruszanym podczas spotkania było m.in. przejęcie należących do Skarbu Państwa terenów położonych nad zalewem Lubianka oraz zagospodarowanie działek na osiedlu Bugaj. W tym dniu wspólnie z moją zastępczynią spotkaliśmy się z przedstawicielkami PKP z Krakowa oraz rejonów Kielce i Skarżysko. Spotkanie to dotyczyło współpracy gminy z PKP w zakresie wspólnych inwestycji realizowanych na terenie naszego miasta.
16 grudnia wspólnie z radnymi oraz mieszkańcami wnioskodawcami przekazaliśmy do użytku kolejne inwestycje zrealizowane w ramach budżetu obywatelskiego i programu Zielone Podwórka. Są to przebudowa ulicy Łazy w Starachowicach wraz z budową kanału deszczowego i sanitarnego, utwardzenie nawierzchni terenu przy ulicy Kościelnej 45, przebudowa parkingu przy ulicy Kościelnej 36 i 40, budowa oświetlenia dróg w obrębie budynków Armii Krajowej nr 6, 8, 10, 12 i Reja 11, budowa oświetlenia odcinka ulicy Pastwiska oraz budowa oświetlenia pasażu pomiędzy ulicami Skalistą i Kościelną. Mój zastępca Jerzy Miśkiewicz spotkał się z księgowymi szkół podstawowych oraz gimnazjów z naszego miasta. Tematem spotkania był scentralizowany VAT oraz jednolity pakiet kontrolny w szkołach. Podczas pierwszego Starachowickiego Jarmarku Bożonarodzeniowego padł nowy rekord Polski dotyczący liczby osób w czapeczkach mikołajkowych 4301 osób. Dotychczasowy rekord wynosił 4281 i należał do Krakowa. 17 grudnia w tym samym dniu wspólnie z zastępczynią Ewą Skibą uczestniczyliśmy w koncercie jubileuszowym Z przeszłości w przyszłość zorganizowanym w setną rocznicę działalności harcerstwa na ziemi starachowickiej. Koncert odbył się w Starachowickim Centrum Kultury. 18 grudnia wspólnie z zastępczynią Ewą Skibą uczestniczyłem w pierwszej Wigilii Miejskiej zorganizowanej dla mieszkańców miasta podczas ostatniego dnia Starachowickiego Jarmarku Bożonarodzeniowego. Serdecznie dziękuję mieszkańcom, państwu radnym, a także wszystkim przybyłym gościom i współorganizatorom przede wszystkim pierwszego Starachowickiego Jarmarku Bożonarodzeniowego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.